Cześć kochani, witam serdecznie w Tole Wole i witam serdecznie przy wspaniałej instrukcji wzoru. Pokażę Wam dziś wariację na temat półsłupka. Bardzo prosty wzór, gdzie pracuje się z małym twistem, co daje piękne i równe. Powstaje klasyczny wzór z tymi szczególnymi prętami. Jak to wszystko działa, jakiej wełny i jakiej igły używam, zobaczycie teraz. Życzę Wam dużo, dużo zabawy. A więc kochani, zaczynam ten uroczy wzór od tego kłębka włóczki z alpaki od Myboshi i zaczynamy od łańcuszka. Nabieram 12 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To będzie moja długość, a tak przy okazji szydełkuję szóstką, co pasuje do wełny. I wezmę sobie trochę nici z kłębka, omiń pierwsze oczko, zrób narzut, wbij się w następne oczko i właściwie zrób półsłupek. Więc mimo wszystko wzięłam tylko jedno oczko łańcuszka na wysokość i wbijam się najpierw w ten łuk, który leży tutaj z przodu. Ten łuk, który został utworzony przez narzut i tam robię włożenie. Nie przeciągam tam nici, tylko wbijam się teraz po prostu w następne oczko, przeciągam nić i przerabiam te trzy narzuty na mojej szydełku. Dzięki temu otrzymuję tutaj tę poprzeczną podpórkę. I teraz znowu to robię, wbijam się tutaj w ten nowy łuk, nie przeciągam tam włóczki, raz przeciągam włóczkę z następnego oczka, znów mam 3 na igle i znowu wszystko przerabiam. Znów tutaj wbić, tylko przełożyć, nie przeciągać nici i potem chwycić następną nić. Generalnie szydełkuję właściwie półsłupki, z wyjątkiem pierwszego oczka, aby już mieć poprzeczkę, przez którą mogę się przebić. Tutaj rzeczywiście przeciągnęłam go przez. Tego nie robić, po prostu przebić und potem tutaj dalej. To jest trochę instynktowne dla mnie, że zawsze chcę przeciągnąć tam bezpośrednio nić, ale to nie jest ten wzór. Tutaj nić jest faktycznie tylko raz przeciągnięta, a przez drugą belkę po prostu się przekuwa i zostawia na szydełku. Przebijać, zostawić, wziąć nić, 3 na igle i przez. Przebijać, tutaj przełożyć.
W przeciwieństwie do stałego oczka, tutaj nie przeciągaj. I już jestem na końcu. Znowu 3 na igle i przeciągnij. Widzicie tu te małe żeberka, które leżą z przodu. Tak właśnie ma to wyglądać. I dalej przechodzimy do drugiego rzędu. Do tego biorę jedno oczko łańcuszka na wysokość, robię narzut, wkłuwam się i przerabiam najpierw półsłupek, dokładnie tak samo jak wcześniej. I mam tutaj pierwszą poprzeczkę, w którą mogę się wkłuć. Nie przeciągaj tam nici, znowu 3 na igle i dalej szydełkuj tak samo. Przebić, wyciągnąć i przez. Widzicie tutaj tę samą formację tych wsporników. I tu oczywiście również widok tyłu pierwszego rzędu. I teraz przerabiam całą tę linię. Przebij, złap nitkę, przeciągnij przez 3. To właściwie półsłupki z małym dodatkiem, które nadają półsłupkom taką małą dodatkową strukturę. A tutaj mamy stronę, którą właśnie robiłam na szydełku, rząd z tymi małymi żebrami, a tutaj znowu mamy stronę tylną. Znowu wzięłam jedno oczko łańcuszka na wysokość. Zabieram Was teraz w szybkim tempie przez ten rząd. Zaczynam znowu od półsłupka. To jest naprawdę wyjątek. A potem zaczynam z wzorem. Po prostu zawsze przekłuwaj, potem zahacz nitkę i przejdź przez wszystkie 3. Również pod względem wysokości jesteśmy tutaj przy bardzo niskim wzorze, tak jak przy oczkach ścisłych, a nie jak przy półsłupkach, chociaż przeciąga się przez 3 łuki, ale różnica polega na tym, że włóczka nie jest przeciągana, tylko jest nakłuwana.
No i właśnie dotarłam do ostatniego oczka. Widzicie tutaj jeszcze raz kolejny rząd w tym wzorze, jak rzędy się na siebie nakładają. I teraz jeszcze parę rzędów przerobię i oczywiście pokażę Wam wtedy aktualizację. A tutaj mam teraz dla Was ostateczną aktualizację. Widzicie tu bardzo ładnie wzór z małymi prętami, które pojawiają się w każdym rzędzie. Obie strony są zresztą identyczne. Raz przód, raz tył, hakuje się po obu stronach. Rzeczywiście można ten wzór także bardzo ładnie haczykować w okrążeniach. Jeśli chcecie zobaczyć do tego instrukcję, mogę Wam ją oczywiście chętnie pokazać w następnych dni. Mamy tutaj super piękne, proste brzegi, więc naprawdę bardzo, bardzo ładny, gęsty wzór i mam nadzieję, że instrukcja Wam się spodobała i sprawiła radość. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie, aktywujcie dzwonek, nie zapomnijcie i zobaczymy się następnym razem przy Tole Wole. Do zobaczenia. Cześć!